Nabożeństwo do świętego Józefa. Błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Ad Maiorem Dei Gloriam. Książeczka pod tytułem Nabożeństwo dziewięciodniowe do świętego Józefa. Nie zawiera nic przeciw wierze. Ksiądz doktor Wojciech Szmyt, cenzor. Pozwalamy drukować. Od ordynariatu biskupiego oblat łaciński. W Przemyślu dnia czternastego maja tysiąc dziewięćset jedenastego. Ksiądz Józef Sebastian Biskup. Wielkość i potęga świętego Józefa. Już sam przykład Pana Jezusa, któremu się spodobało, aby czcić świętego Józefa i jemu być poddanym przez lat prawie trzydzieści, dowodzi, że opiekun i domniemany ojciec jego był bardzo wielkim świętym. O młodości Józefa nic nie wspominają święci ewangeliści. Jednak z pewnością musiał przechodzić ciężkie chwile w życiu i za pomocą Bożą wychodzić z nich zwycięsko, aby się usposobić do wysokiego stanowiska, jakie miał zająć na ziemi. Taka bowiem bywa zwyczajnie dola wszystkich prawdziwie wielkich ludzi. Przechodzą zwykle od dzieciństwa swego rozmaite próby i doświadczenia pańskie i czyszcząc się w ogniu utrapień, przygotowują się do większych spraw, jakie im od wieków przeznaczyła opatrzność boska. Tak było i ze świętym Józefem. Błogosławiona Katarzyna Emmerich, która żyła przy końcu wieku osiemnastego, a na początku zeszłego stulecia, odznaczająca się nadzwyczajną bogomyślnością i łaskami wielkimi, widziała w swoich nadprzyrodzonych widzeniach Józefa, oblubieńca Maryi, już od pierwszej młodości jego w położeniach bardzo trudnych, z których wychodził zawsze szczęśliwie. Według tych objawień Józef urodził się w Betlejem z rodziców zamożnych, którzy mieli sześciu synów. Pomiędzy nimi Józef według starszeństwa był trzecim. Od dzieciństwa odznaczał się wielkim skupieniem ducha, zamiłowaniem modlitwy i świętej czystości oraz bystrym pojmowaniem wszystkiego, cokolwiek wykładał mu domowy nauczyciel. I właśnie dla swojej pobożności niezwykłej doznawał od braci różnego rodzaju przykrości i zniewag, a nawet bicia do tego stopnia, iż Józef w osiemnastym roku swojego życia potajemnie opuścił dom rodzicielski i żył z pracy rąk w oddaleniu kilku mil od Betlejem, mieszkając po kolei u trzech rodzin uczciwych, aż do czasu, kiedy najwyżsi kapłani wezwali go do Jeruzalem, aby stosownie do przepisów zakonu poślubił Maryję. Wszystkie zaś cierpienia znosił zawsze bez szemrania z poddaniem się woli Bożej, podobny do patriarchy Józefa, którego sprzedali właśnie bracia.
Przy tym modlił się nieustannie o rychłe przyjście na ziemię Zbawiciela świata. W całym słowa znaczeniu Józef był to mąż pełen cnót wszelkich. Po zaślubinach z Maryją odbytych w Jeruzalem udał się do jej domku w Nazarecie, który święta Anna przyzwoicie urządziła dla swojej córki Najświętszej. Widzeniem anioła pokrzepiony, iż dziecię, które Maryja porodzi wkrótce, poczęło się z Ducha Świętego i otrzyma imię Jezus, z wielką gorącością ducha starał się o jej wszystkie potrzeby. Głównym ich zajęciem była modlitwa i praca ręczna. A niekiedy w słodkich rozmowach podziwiali oboje nieskończone zmiłowanie Boga, który raczył przysłać Syna swojego na ziemię, aby odkupił rodzaj ludzki i miłość tegoż Syna, iż raczył zstąpić na ten padł płaczu, aby zadośćuczynić za grzechy ludzkie męką i śmiercią swoją. I tak, żyjąc z istotą najświętszą po Bogu, pomnażał się każdego dnia w łasce i mądrości u Boga. Ileż to usług oddał Józef niepokalanej dziewicy, ileż cierpień poniósł, a cierpień niezmiernych społem żyjąc z Panną Przeczystą przez lat prawie trzydzieści. Jakąż tedy wdzięczność, cześć i miłość pozyskał sobie za to w jej najczystszym sercu. A ileż dopiero skorzystał również przez lat trzydzieści z nieustannego obcowania z Panem Jezusem, który jest samą mądrością, miłością i świętością. Po Maryi żaden ze świętych pańskich nie zbliżył się do Pana Jezusa w tym stopniu jak Józef, oblubieniec jej. Józef miłował Pana Jezusa nie tylko jako najposłuszniejsze, najmędrsze i najświętsze dziecię sobie powierzone, ale jeszcze miłował go miłością nadprzyrodzoną jako Boga, Pana, Stworzyciela i Odkupiciela swego i całej ludzkości, jako dobro najwyższe, wszelkiej miłości najgodniejsze, którego znał lepiej, aniżeli inni ludzie, wyjąwszy Maryję, bo rozmawiał z nim codziennie. Patrzał nań, pracował, cierpiał i płakał z nim. I dla niego przez lat trzydzieści, od niego doznając wzajemnej miłości najtkliwszej. Sam Pan Jezus oddawał cześć Józefowi jako ojcu swojemu. Naucza święty Bazyli. Należy się wielka cześć świętemu Józefowi, którego król nad królami chciał wynieść ponad innych ludzi. On bowiem zasłużył być zwanym ojcem Syna Bożego. Takiego imienia nie otrzymał ani żaden anioł, ani żaden człowiek. Możemy tedy do świętego Józefa stosować słowa, które wypowiedział święty Paweł Apostoł, list świętego Pawła do Żydów jeden cztery. Tym zacniejszym zostawszy nad anioły, im osobliwsze nad nie imię odziedziczył.
Właśnie tym imieniem Ojca uczcił Pan Bóg Józefa więcej, aniżeli wszystkich patriarchów, proroków, apostołów, papieży, albowiem wszyscy ci nosili imię sług Bożych, gdy on miał imię Ojca. Józef jako ojciec był głową rodziny, wprawdzie małej co do liczby członków, ale wielkiej dla zawartości dwojga istot wielkich, jako to Matki Bożej i jednorodzonego Syna Bożego, który się stał człowiekiem. Naucza święty Alfons. Sermone in onore di San Giuseppe. Bóg postanowił go panem domu swego. Psalm sto cztery, dwadzieścia jeden. W tym domu Józef rozkazuje, a Syn Boży jest mu poddany. Łukasza dwa, pięćdziesiąt cztery. Właśnie to poddanie Chrystusowe wykazuje godność wielką Józefa. Jest bowiem mu poddany. Ten, który rozkazuje wszystkim królom i panującym. Pan Jezus nie uczynił żadnego kroku, nie przyjął pokarmu ani spoczynku bez przyzwolenia Józefa. A cokolwiek Józef mu polecił, natychmiast wykonał najwierniej. Józef więc nie tylko był podporą dla Boga Rodzicy wielce utrapionej na tej ziemi i żywicielem Pana Jezusa, ale jeszcze był w pewnej mierze pomocnikiem w dziele zbawienia świata, które było sprawą Wielkiej Rady Trzech Osób Boskich. Bóg tedy, przeznaczywszy Józefa na ojca swojego syna, tym samym poruczył mu staranie żywienia i obrony od zasadzek nieprzyjaciół, do tego stopnia, iż o Panu Jezusie mówiono pogardliwie. Mateusza trzynaście, pięćdziesiąt pięć. Izaż ten nie jest syn rzemieślniczy, wytykając mu niską jego pracę w warsztacie opiekuna. Albowiem Pan Jezus nie przyszedł na ziemię, aby rozkazywać i panować na świecie, ale cierpieć i umrzeć dla zbawienia ludzi. Bóg dał tedy Józefowi miłość ojcowską ku Panu Jezusowi, ażeby go strzegł z największą miłością. Chciał Stwórca, aby Józef był przytomny przy narodzeniu jego w Betlejem, aby widział tam chwałę, jaką dawali mu aniołowie, aby był świadkiem hołdu pasterzy i trzech mędrców ze wschodu, aby ofiarował Pana Jezusa na śmierć z połem z Maryją. Dnia czterdziestego po narodzeniu w świątyni jerozolimskiej. Potem, gdy Herod nastawał na życie Zbawiciela, posyła anioła do Józefa, aby z Maryją i z dzieciątkiem jej uchodził do Egiptu. Józef zaraz tejże nocy, zebrawszy swoje narzędzia rzemieślnicze, puszcza się z Maryją, niosącą Jezusa na ręku wraz z jego ubożuchną bielizną, w podróż daleką, pełną niebezpieczeństw i nieznaną wcale. Tam zdążywszy Józef, aby wyżywić Maryję i boskie dziecię, pracuje w dzień i w nocy w pocie czoła.
A gdy po siedmiu latach anioł mu poleca, aby z dzieciątkiem i z matką jego powrócił do ziemi izraelskiej, opuszcza Egipt, a idzie do ziemi żydowskiej. Tam przybywszy otrzymuje od anioła nakaz, aby nie mieszkał w Judei, gdzie panował Archelaus, syn okrutnego Heroda, ale osiadł w Galilei w miasteczku Nazarecie. Spieszy tedy na ono miejsce, gdzie przebywa w ukryciu z połem z ukochanym Jezusem i Maryją. Przeszło lat dwadzieścia, pracując w ubogim warsztacie rzemieślniczym. A gdy Pan Jezus miał lat dwanaście, idzie piechotą z Maryją i z jej boskim synem na święta wielkanocne do świątyni jerozolimskiej, skąd powracając w towarzystwie mężczyzn, spotyka w drodze Maryję idącą w towarzystwie niewiast i przekonuje się, iż Pan Jezus ich opuścił. Zatrwożył się niewymownie tym wypadkiem Józef, mniemając, iż mógł w czym uchybić Zbawicielowi. Przez trzy dni i noce nie śpi, ale płacze i szuka z połem z Maryją, swojego największego skarbu. Lecz nareszcie nachodzi go w kościele i słyszy z ust jego, iż pozostał w świątyni w sprawie większej chwały Bożej. I odtąd żyje nieodstępnie z Jezusem aż do błogosławionej śmierci swojej. W obecności Jezusa i Maryi umiera z miłości, również jak później umarła Najświętsza Oblubienica jego Maryja. Widzimy więc wyraźnie, jak bardzo miłym był święty Józef Panu Jezusowi, szczególniej dla wielkiej świętości. Naucza święty Tomasz z Akwinu, iż jeśli Bóg wybiera kogo na jaki urząd, daje mu oraz wszystkie te łaski, jakie go uzdalniają do niego. Jeśli tedy Bóg wybrał Józefa na stanowisko Ojca Słowa Wcielonego, należy przypuścić z pewnością, iż wyposażył go we wszystkie zalety i przymioty odpowiednie do niego. Bez wątpienia dał mu wszystkie łaski i przywileje, jakich użyczył innym świętym, a osobliwie, iż w żywocie matki swojej otrzymał łaskę poświęcającą, jak Jeremiasz i Jan Chrzciciel, iż w niej został oraz utwierdzony, i iż będąc zawsze wolnym od pokus pożądliwości ciała przez zasługi swojej czystości przypuszcza wszystkich wielbicieli swoich do uczestnictwa w tejże, chroniąc ich od poruszeń cielesnych. Święty Józef w Ewangelii świętego Mateusza jeden dziewiętnaście nazwany jest sprawiedliwym. Święty Piotr Chryzolog, wykładając to słowo, naucza, iż sprawiedliwy znaczy tyle, co doskonały, posiadający wszystkie cnoty.
Józef był już świętym przed swoimi zaślubinami, a po zaślubinach z Maryją postępował w cnotach olbrzymimi krokami, nie tylko korzystając ze świętych przykładów najczystszej oblubienicy swojej, ale także z jej przepotężnego wpływu u Pana Boga. Ona bowiem jako szafarka, matka łaski Bożej i matka Chrystusowa, wypraszała nieustannie wielkie dary swojemu oblubieńcowi kochanemu, a jeszcze większe łaski odbierał Józef z nieustannego obcowania poufałego z Panem Jezusem. Jeśli serca dwóch uczniów Chrystusowych idących do Emmaus pałały wskutek rozmowy z Panem Jezusem, to obcowanie nieustanne Józefa ze Zbawicielem przez lat prawie trzydzieści wywierało na jego serce czyste nierównie większe wrażenie, zwłaszcza kiedy słyszał z ust jego słowa żywota wiecznego, kiedy patrzał na jego wzniosłe, a niezrównane przykłady pokory, cierpliwości i posłuszeństwa, a osobliwie, gdy go widział czyniącego posługi najniższe w domu. Jakież żary miłości budziły się wówczas w sercu Józefa, w którym nie było najmniejszego przywiązania do ziemi. A miłość ku Maryi, nadprzyrodzona, nie tylko nie stawała temu na przeszkodzie, ale owszem, jeszcze potęgowała jego miłość ku Bogu. I tak żyjąc Józef społem z Jezusem i z Maryją, wzrastał codziennie w zasługach i w świętości tak dalece, iż przewyższył pod tym względem wszystkich świętych pańskich. I w miarę tych zasług położonych, jak naucza święty Paweł Apostoł, list do Rzymian dwa sześć, odda każdemu Bóg według uczynków jego. Jakąż tedy chwałę ma w niebie Józef, który tak wielce miłował Boga i służył Mu, żyjąc na tej ziemi? Na sądzie bowiem ostatecznym powie kiedyś Zbawiciel do wybranych, Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. Łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a napoiliście mnie. Byłem gościem, a przyjęliście mnie. Byłem nagim, a przyodzialiście mnie. Ci wybrani dali jeść Panu Jezusowi, ugościli i okryli Go w osobie ludzi ubogich. A zaś święty Józef starał się dlań o żywność, o mieszkanie i o ubranie we własnej osobie Chrystusa Pana. Co więcej, Pan Bóg obiecał dać nagrodę temu, który podałby kubek wody ubogiemu w imię Jego. Jakąż tedy nagrodę dał świętemu Józefowi, który może powiedzieć Panu Jezusowi: nie tylko starałem się dla ciebie o pokarm i o okrycie, alem cię nawet uratował od śmierci z rąk okrutnego Heroda.
Wszystkie te rzeczy tu przywiedzione służą ku temu, aby obudzić ufność w opiekę świętego Józefa. Pan Bóg bowiem ma wielką miłość ku nam ludziom i gorąco pragnie nas zbawić, a pomiędzy środkami służącymi nam do zbawienia podaje nam nabożeństwo do świętego Józefa, który jako przyjaciel Boży może wstawiać się za nami i przez swoje zasługi i modlitwy może nam wyjednać łaski, na któreśmy nie zasłużyli. A to czyni Pan Bóg nie dlatego, jakoby zasługi zbawicielowe nie wystarczały aż nadto, aby nas ubogacić we wszelkie dary, ale dlatego, iż chce tak uczcić swojego ukochanego piastuna, czyniąc go pomocnikiem w dziele naszego zbawienia. Po Najświętszej Maryi Pannie mógł najwięcej święty Józef ze wszystkich świętych zaskarbić sobie łaskę i miłość Jego. Stąd potęga Jego wielka. Bez wątpienia Chrystus Pan miłość poufałą i szacunek, jaki okazywał Józefowi na tej ziemi, teraz w niebie powiększył jeszcze. Jeśli czcił go jako ojca na ziemi i nie odmawiał mu tego, o co go prosił, to z pewnością i w niebie nie odmówi mu tego, o co go tam prosi. Pan Jezus uważał na ziemi Józefa za swojego zwierzchnika i stąd w niebie modlitwy jego według zdania świętego Alfonsa uważa jako rozkazy. Święty Bernard naucza, iż niektórzy święci wypraszają u Pana Boga łaski pewne tylko, a Józef zaś wyprasza łaski w każdej potrzebie. Toż samo stwierdziła święta Teresa doświadczeniem swoim. O cokolwiek prosiła przez jego pośrednictwo, zawsze była wysłuchana. Pan Bóg mówi do ludzi, jak niegdyś mawiał faraon egipski do poddanych swoich, wskazując na Józefa patriarchę. Idźcie do Józefa. On ma spichlerze pełne zboża, on wam zaradzi w potrzebie waszej. Tak samo Bóg mówi do wszystkich ludzi. Idźcie do Józefa oblubieńca Najświętszej Panny, jeśli chcecie znaleźć pocieszenie w strapieniu waszym jakimkolwiek. Z łaski Bożej dzisiaj wszyscy wierni czczą świętego Józefa, a osobliwie ci, którzy z wielką ufnością do niego się udają. Stąd nie zapominajmy udawać się do świętego Józefa codziennie po kilka razy o ratunek w naszych potrzebach, który pomiędzy świętymi pańskimi, po Maryi, jest najpotężniejszym u Pana Boga. A gdy zaś nadchodzi dziewięciodniowe nabożeństwo, pomnażajmy modlitwy, dodając post we wilię jego uroczystości i prośmy o łaski potrzebne dla nas, a On niechybnie nam je wyjedna.
A osobliwie prośmy za przyczyną jego grzechów odpuszczenie, o miłość Jezusa Chrystusa i o śmierć dobrą. Zwłaszcza że Józefa w niebie Pan Jezus więcej jeszcze miłuje, aniżeli go niegdyś tutaj na ziemi kochał. Wielbiciele świętego Józefa mogą się spodziewać, iż w godzinę śmierci przyjdzie do nich Józef Święty z Panem Jezusem i z Najświętszą Panną Maryją. Na to podają jego żywotopisarze wiele przykładów. Opowiada święty Alfons, doktor Kościoła, Nowenę e Meditatione, iż Aleksy z Vigevano, braciszek zakonu kapucynów, który miał wielkie nabożeństwo do świętego Józefa, będąc roku tysiąc pięćset czterdziestego pierwszego bliskim śmierci, prosił, aby zapalono kilka świec. Obecny gwardian z drugim kapłanem rzecze: Na co to? Odpowiedział chory. Za chwilę przyjdzie tu święty Józef i Matka Boża. I ledwo to powiedział, rzecze: Oto już przyszedł święty Józef i Królowa Nieba. Klęknijcie, ojcowie moi, i pokłońcie się im. I to wymówiwszy, spokojnie oddał ducha Bogu dnia dziewiętnastego marca, właśnie w dzień poświęcony świętemu Józefowi. W żywotach franciszkańskich na dzień czternastego lutego jest napisane, iż wielebna siostra Pudencjana Zagnoni, która codziennie modliła się do świętego Józefa, w godzinę śmierci ujrzała świętego Józefa przy łóżku swoim i zaczęła z nim rozmawiać, a osobliwie dziękowała mu, iż raczył ją nawiedzić w chwili najważniejszej. I tak mówiąc, skonała z uśmiechem radosnym na twarzy.